Rozwadza. Dom pani sołtys Rity Grondalskiej. Przy kawie i cieście babskie spotkanie w niedużym gronie. Pani Teresa, pani Bożena i Marcelina, wnuczka pani Rity, wyszywają fartuchy dla miejscowego koła gospodyń wiejskich na doroczny wojewódzki konkurs wypieku kołocza śląskiego. Haft, którym fartuchy są zdobione, to tradycyjne opolskie wzory.
No kobietki, teraz zróbcie przerwę na kołocz, boście za, zapracowały. Zasłużyłyście, nie? Proszę bardzo. Proszę bardzo, Marcelinko.
Fartuchy już wkrótce muszą być gotowe, bo konkurs w wypieku kołocza tuż, tuż. Przy okazji pracy, która musi być więc zrobiona, tradycja haftowania jest pielęgnowana i przekazywana dalej.
Proszę, jak równiutko. Jak już to wyszyjesz, to wtedy będziesz mógł, dostaniesz fartuch i będziesz wyszywała już fartuch.
To jest haft krapkowicki. My ten haft wykorzystaliśmy do ozdabiania fartuchów, ponieważ najbliżej Krapkowic znajdujemy się i to jest tak jakby dla nas. To jest do ozdabiania właśnie y, koszul, czyli bielizny. Ozdabiało się przy dekoltach, rękawki, bo wtedy koszulki były z rękawkami. To jest haft z Winowa. Potrzeba była do tego nić bawełniana, kolorowa i tą wyszywało się brzegi bielizny ślązaczek. Tu, tu też kolory są troszeczkę inne niż w krapkowickim. Tu jest więcej bladego różu, żółtego, a w krapkowickim tam było, były dużo ciemniejszy ten haft. Ludzie bogaci więcej tych haftów mieli nawet na, w strojach codziennych, przy fartuszkach, przy bluzkach, jako wykończenie. Natomiast ludzie biedniejsi to skromniej.
Rita Grondalska przechowuje w domu album ze zdjęciami z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego stulecia. Są w nim uwiecznione jej prababki, babki i wielu innych krewnych. To nie tylko historia rodzinna, to także krótka historia ubioru.
Widzisz, Marcelinko? Popatrz. Tu jest moja oma, jak brała ślub, a twoja prababcia tak wyglądała. Taki miała właśnie ciemny strój, jasną taką miała z opaska, no i piękny bukiet. A to jest druchna i drużba od nich. Ta pani to jest od omy siostra i ona tutaj, to jest taki strój codzienny. Ona to tak w tym sprzątała, robiła, widzisz tutaj koło domu, w grządkach kopała, to właśnie to było lato, on był wtedy jasny, ta, to się nazywało jupa, ta góra. To była kiecka i fortuch. To jest strój, który uszyła moja oma, bo ona była krawcową i ja zawsze towarzyszyłam jej w tym szyciu, siedziałam obok maszyny i się dopytywałam różnych historyjek, które ona mi opowiadała. Były to naprawdę bardzo ciekawe historie związane też ze strojem i z, i z ubieraniem się, i, bo to mnie właśnie interesowało. My chcemy pokazać to młodemu pokoleniu, żeby zobaczyli, jak kiedyś, jak tutaj na tych terenach, jak się ubierały kobiety i też przypomnieć tym starszym paniom, jak to, jak to było. I często jest tak, że jak ubrałam właśnie taki strój, to przychodziły panie starsze ze łzami w oczach i mówią: Boże, jakbym zobaczyła swoją mamę. Także to było bardzo dla nich ważne i drogie.
Dziś na ulicy już raczej nie spotkamy nikogo ubranego w dawny opolski strój ludowy. Z bliska można mu się przyjrzeć w Muzeum Śląska Opolskiego, które posiada bogatą kolekcję takich strojów. Jest tu także dawna bielizna i od niej oczywiście ubieranie zaczynamy.
Modelka ma na sobie bieliznę w postaci koszuli i reform, czyli majtek. Na bieliznę wkładano mazelonkę, czyli spódnicę z opleckiem przyszytym do spódnicy. Uzupełnieniem takiego stroju jest fartuch, który zawiązywano w pasie. Fartuch ma, jest wykonany z tkaniny anamaszkowej.
Na to zakładano jaklę, nazywaną też jupą albo jupką, rodzaj kaftanu wykonanego z tej samej tkaniny, z której uszyto spódnicę.
Jakla ma kształt rozkloszowany, powoduje, że sylwetka przypomina snop. Rękawy są zakończone mankietami, też wykończone guziczkami i mamy też różne zakończenia związane z kołnierzykiem. One chowały całą, całą postać kobiety, także nie ma tutaj w ogóle wolnej przestrzeni dekoltu, czegoś takiego. Uzupełnieniem stroju i wielką ozdobą były chusty, a chusty były różnego rodzaju. I mamy tutaj przepiękną chustę haftowaną w te nasze opolskie róże, które zakładano zarówno na głowę, wtedy haft był widoczny na plecach, ale czasami chustę również zakładano na plecy. Chusta ma też bardzo piękne, jedwabne frędzle. Innym typem chusty była chusta heklówka, którą wykonywały wyspecjalizowane panie, które się tym trudniły. A heklówka jest robiona na szydełku z nici jedwabnych, przy czym każda chusta miała przepiękne frędzle.
Heklówka, bo heklować po śląsku znaczy tyle, co robić na szydełku. Na wzór tych dawnych chust powstają dziś całkiem współczesne. Zręczną kontynuatorką tradycji heklowania jest Gabriela Drzymała z Jemielnicy. Czarna heklówka, trochę już niestety podniszczona, to stara rodzinna pamiątka, z której pani Gabriela czerpała inspirację.
Są elementy po prostu przeniesione z tej chustki. Szydełkowanie jest o tyle fajne, że można zrobić ciekawe rzeczy, ale jest bardzo pracochłonne. Jeżeli mam chustę na, na sobie, zdarza się dosyć często, że po prostu panie mówią, a taka heklówka jak kiedyś była, skąd ją masz? Mówię, sama zrobiłam. <laughs> Drogą dedukcji do, dochodziłam, po prostu wyliczałam, sprawdzałam, jak to może być zrobione. No, z szydełkiem mam dosyć dużo do czynienia, także nie było to dla mnie aż tak trudne, żeby dojść do tego, jak to jest zrobione.
Także szydełkiem, choć przy pomocy jeszcze jednego narzędzia, widełek, pani Gabriela robi tak zwaną tasiemkę. To element dekoracyjny chusty. Cenną pamiątką, jaką posiada gospodyni, jest ten autentyczny dawny strój noszony przez jedną z ciotek. Zachowała się też piękna, ogromna chusta, którą, jak widać, można było okryć całą postać.
W zimne dni, w okresie zimowym, noszono chusty odziewacze, które zakrywały całą postać kobiety i rzeczywiście również ten pokrój sylwetki, ten pokrój sylwetki przypominał nam snop.
Czy Kasia, nasza modelka, założyłaby taki strój dzisiaj? Jak mówi, czuła się w nim swobodnie, ale takich strojów nikt już na co dzień nie nosi.
Materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, ale jeżeli chodzi o kolorystykę, tą, tą ilość warstw, którą kobiety miały na sobie, to wydaje mi się to jakby, nie wiem, no nie, na dzisiejsze czasy niepraktyczne zdecydowanie. Natomiast najbardziej, największe wrażenie zrobiła na mnie bielizna.
Nastąpiła taka pewna ewolucja w strojach. Dziewiętnastowieczna mazelonka z jasnych kolorów, kolorowa, haftowana, czyli taka suknia bardzo ozdobna, zmieniła się na strój bardziej zestandaryzowany, czyli w tą mazelonkę i jaklejupę, a materiały są w tonacji ciemnej.
W Muzeum Śląska Opolskiego od jesieni dawne stroje będą prezentowane na stałej wystawie etnograficznej. Z muzealnymi eksponatami ze względu na ich wiek i unikatowość trzeba się jednak obchodzić bardzo ostrożnie. Założyć je można tylko wyjątkowo. Komu marzy się noszenie takich tradycyjnych strojów częściej, choćby tylko od święta, jakim są na przykład dożynki, decyduje się zwykle na uszycie stroju na wzór tych dawnych, oryginalnych. Tak właśnie zrobiono w Januszkowicach, gdzie na podstawie tej starej fotografii odtworzono strój miejscowej gospodyni.
To jest tradycyjny strój śląski, chłopski dla naszego regionu, dla tej miejscowości. Taki strój, jak faktycznie tutaj był noszony, ze wszystkimi detalami i szczegółami został odtworzony. Zasadniczym elementem jest jupka. To jest, to jest ta tak zwana bluza, taka kecka, to jest spódnica, fortuch i chustka. I ta chustka to jest ta to chustka, albo też używane czasem słowo szatka. To jest ta szatka. Tutaj strój w ogóle, ten śląski chłopski, przestał być używany w latach sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt cztery, tak do osiemdziesiąt, bo wtedy nastąpiła ta emigracja w ogóle i ludzie zaczęli wyjeżdżać, ludzie po prostu zaczęli Brak niektórych detali do uszycia takiego stroju spowodował, że zmienili na tak zwany teraz strój już taki pański, ten taki tradycyjny, który się nosi, taki jak kobiety na ten czas chodzą.
Dawne stroje ludowe dziś zakładane są przede wszystkim okazjonalnie, by naszej zuniformizowanej rzeczywistości nadać trochę więcej kolorów i przywołać klimat minionych czasów. Takie właśnie stroje dla bardzo młodych wykonawców posiada Dom Kultury w Ujeździe. Są one noszone podczas różnych gminnych uroczystości.
Również ze strojów korzystają szkoły, które uczestniczą w różnych przeglądach tanecznych, również z okazji konkursu, który tutaj od nas, u nas się odbywa co roku, Śpiewamy i Beromy po Śląsku, też dzieci występują w tych, tych strojach. Także myślę, że, że, że z dumą i chętnie bardzo pokazują i prezentują się w tych strojach.
To akurat uczniowie klasy drugiej ze szkoły podstawowej w Ujeździe w śląskim tańcu Koziorajka. I choć te stroje wyszły już z użycia, to choćby czasem warto je zakładać, bo strój to element regionalnej tożsamości.